Witam Państwa serdecznie, tu najprzystojniejszy mulat na polskim YouTubie, chyba nowy książę fitnessu, czarny papież ziemi, tej ziemi. Dzisiaj pogadamy sobie o rozgrzewce, o czymś, co jest notorycznie zlewane przez Was przed treningiem, przeze mnie też zlewane, ale w tym sensie, że często prosiliście o to, żebym nagrał taką typową rozgrzewkę, ale jest to trudne. Dlaczego jest to trudne? Bo to jest tak indywidualne, tak różniące się w zależności przede wszystkim od tego, co robicie. Dlatego dziś też zrobię tą rozgrzewkę na podstawie mego treningu pull, czyli można powiedzieć plecy i jeszcze parę innych partii. Pewne fundamenty będą niezmienne, więc liczę, że po obejrzeniu, po lekturze tego filmu, można tak powiedzieć? Po obejrzeniu tego filmu będziecie umieli zaprogramować sobie fajną rozgrzewkę. Ja wiem, że kuszące są, wiecie, dwa machnięcia w przód, trzy w tył i do ciężaru już pod rekord świata. Natomiast sądzę, wierzę, jestem przekonany, że odpowiednia rozgrzewka nie tylko zrobi wasz trening bezpieczniejszym, ale również uczyni go efektywniejszym. Więc tak, dawać te łapy w górę, dawać te subskrypcje. Jak wam się ten film spodoba, będzie duże zainteresowanie, to będę od ogółu bardziej szedł w szczegół. Na razie takie trzy, moi drodzy, fundamenty, które każdy z was powinien przyswoić i stosować przed treningiem siłowym, niezależnie jakim. Bang. Punkt pierwszy. Rolowanie. O rolowaniu miałem szerzej tutaj oraz tutaj z moim nieocenionym fizjo, magistrem Mateuszem Kępką, ale kolejny raz powtórzę fundamenty tego typu rzeczy. Rolowanie dla mnie jest absolutnie sztosem, ale przede wszystkim gdy jest stosowane w odpowiednim czasie. Pamiętajcie, że to jest leczenie, jeśli można tak nazwać, objawowe, to znaczy stosujemy pewne działania, ujędrniamy te tkanki, stają się one elastyczniejsze, ale tylko na określony czas i dopiero rolowanie jest skuteczne, gdy od razu po stosujemy dalsze działania i te następne kroki będą od tego uzależnione. Ale jednak na początku warto sobie przyrolować, szczególnie jak robicie na przykład dolne partie. Ale ja na przykład robię, jak widzicie, plecki, więc roluję takim tak zwanym duobolem przestrzeń międzyłopatkową. Dzięki temu te łopatki, te rejony są elastyczniejsze, bo na przykład po siedzeniu cały dzień Ciężej mi będzie je ruszyć i ciężej mi będzie przedsięwziąć te kroki. Dlatego nie bójcie się rolować, szczególnie partii, które akurat dziś będą najmocniej pracować.
Please understand how I feel. I got a love that's so real.
Ok, porolowaliśmy, mamy uelastycznione te tkanki, to teraz nimi ruszmy. Czyli mobilizacja, tak jest. W moim przypadku przed treningiem pull chodzić będzie przede wszystkim o mobilizację łopatek. Przez większość dnia siedzicie za biurkiem, siedzicie za kółkiem, no i wasze łopatki za bardzo ruchu nie mają jakby nawet szansy, żeby się trochę poruszać. Pomnóż to przez wszystkie dni swojego monotonnego życia i wychodzi na to, że te łopatki mają prawo być zastane. I w przypadku jakiegokolwiek w sumie ćwiczenia, łącznie nawet z wyciskaniem na klatówie, może to prowadzić do nieefektywnego trenowania po prostu. Jak weźmy na przykład choćby inne ćwiczenie, wiosłowanie. Gdy łopatki są zastane, pełny zakres ruchu będzie niemożliwy. A krótszy czas pracy mięśnia, to jak łatwo się domyślić, ograniczenie swoich efektów. Dlatego właśnie przed treningiem spędzam chwilę, żeby delikatnie rozruszać łopatki. Aha, pewnie będziecie pytać, ile takich rzeczy, ile czasu powinny trwać takie rzeczy? Jest to sprawa indywidualna. Jeśli jesteś pospinany jak plandeka na żuku, to wiadomo, że będziesz potrzebował więcej czasu. U mnie nie jest tak źle. Poza tym bardzo ważną rzeczą jest to, żeby robić to regularnie, bo dzięki temu będziecie mogli robić to krócej. I to dotyczy zarówno rolowania, jak i mobilizacji, jak i trzeciego punktu, ale tego na razie nie spoileruję. Na razie mówimy właśnie o wspomnianej mobilizacji, a chcę Wam pokazać też przykład w przypadku na przykład treningu nóg. A oto przykład mobilizacji stawu skokowego w przypadku treningu nóg. Też bardzo ważna rzecz, czasami głębokość przysiadu właśnie jest ograniczana przez właśnie rejony kostki, achillesów, więc warto spędzić chwilę na zwiększenie tej mobilności. Mobilizację porównałbym do przeciągania się z rana na przykład. Leżeliśmy długo, nie ruszaliśmy się, nasze ciało skostniało, to chcemy się delikatnie rozruszać. To jest właśnie dobry przykład mobilizacji. Może nie do końca świadomej, kontrolowanej, ale tak właśnie jest. Nie myliłbym jednak mobilizacji z rozciąganiem statycznym, które uważam, że jest mega przereklamowane, ale musicie 2000 łapek w górę mi dać, to wam nagrywam, czemu rozciąganie statyczne jest do kitu. Natomiast bardziej, bliżej już jest do rozciągania, ale dynamicznego, które jest, no w sumie jest to przykład mobilizacji. Miejcie to na uwadze, komponując swoje rozgrzewki.
Punkt trzeci, aktywacja, czyli pracujemy tymi mięśniami, które zaraz będą się męczyć, ale na początku delikatnie, aby sobie przypomnieć elementy wzorców ruchowych, delikatnie już je napełnić krwią. Tym tak naprawdę się to różni w stosunku do normalnego ćwiczenia, że poziom efortu, poziom wysiłku jest znacznie mniejszy. To jest tak naprawdę najbliższe rozgrzewce takiej instynktownej lub można powiedzieć takiej najbardziej schematycznej, którą widzimy na siłkach, że biorą chłopaki hantelki, na przykład jedynki, dwójki i machają nimi, ćwicząc, rozgrzewając te partie, które będą ćwiczone. To jest właśnie, moi drodzy, aktywacja. I też pamiętajcie, że w przypadku szczególnie ćwiczeń wielostawowych warto zaktywować nie tylko główny mięsień, ale również towarzyszący. Tylko wbijcie sobie, moje drogie żubrzyki, do głowy, że aktywacja musi być leciutka. Nawet jeśli w ogóle nie czujesz i w ogóle się na tym nie męczysz, to zaufaj mi, twoje ciało, jak już założysz ten właściwy ciężar, będzie o wiele lepiej przygotowane do treningu i dzięki temu lepiej, szybciej osiągniesz swoją sylwetkę. Tak to właśnie wygląda. Dzięki za dzisiaj. Było niesamowicie. Nigdy nie zapomnę tego filmu i żadnego innego. Siła żubra, moi drodzy. Tu, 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 tu. Raz, raz, raz. No witam Państwa serdecznie. Jakich możemy użyć maksymalnie, więc jak łatwo się domyślić, efekty też będą mniejsze, bo wiecie, krótsza praca mięśnia, mniejsze efekty. Jeszcze raz, bo to było No witam Państwa serdecznie, najprzystojniejszy mulat, hebanowy, jeszcze raz, cebanowy. Do ruchu i tak sobie pomnóż przez ilość dni swojego beznadziejnego żywota i popatrz, jak te łopatki mogą być, jeszcze raz, monotonnego żywota, może nie da, ale to było dobre.